Jak kacapy stare i zgredy. Wciąż wałkują przeżuty już temat. Cieszą nas tą forsą na kredyt. Już ją dają i ciągle jej nie ma. Melepety to i łamagi. Wciąż do łap im klei się forsa. Nie pasują im sąd, kolor flagi, klatka w zoo, papierek na dropsach. Wymyślają coś jedną chwilą, drugą chwilą nad tym już płaczą. Ich korupcja przeżarła na wylot. A kto winny najbardziej? Nasz Kaczor. Tylko śmiechem wszystkich ich zabić. Tak jak Ruscy to przyjaciele. Kalwaryjskie dziadygi i baby, Baby Jagi z Ursulą na czele.